Cześć, tu Agata, witajcie na megadyskont.pl, a już za chwilę zobaczycie fantastyczny domek Maszy. Rozpocznijmy teraz budowę podstawy domku dla Maszy. O, w ten sposób. Tu już są przygotowane dla niej schodki. Musimy również zrobić specjalną podporę, aby domek się utrzymał. Wszystko musi być zrobione dość solidnie, mocno i dobrze. O, jeszcze tutaj nam brakuje i jeszcze połączymy te części. I powinno być dobrze. Jeszcze teraz tutaj takie podwyższenia. Może to odrobinę przypominać trawę. I podstawa jest gotowa. Odwracamy teraz naszą podstawę, tak jak będzie ona wyglądać w rzeczywistości. Musimy teraz uzupełnić wejście do domku naszej Maszy. Zbudujemy jej takie specjalne wzniesienie. I zrobimy jeszcze tutaj takie dodatkowe stabilizatory. Użyjemy, żeby to się wszystko nam ładnie trzymało. O, i podest zrobiony. Dołączymy również barierki, aby nikt się nie przewrócił, jak wszyscy goście przybędą na jej parapetówkę. Brakuje nam jeszcze ścian w domku Maszy, dlatego ładnie je uzupełnimy. Zrobimy takie wzniesienie, aby utrzymać bez problemu dach. W każdym domu przyda się odrobina światła, dlatego koniecznie muszą się tutaj znaleźć również okna. O, zobaczcie, od razu będzie jaśniej, możemy je nawet otworzyć. Ale co najważniejsze, muszą się tu również znaleźć drzwi, bo jak inaczej byśmy weszli do naszego domku. Zbudujemy również dach, żeby Masza nie miała problemów, kiedy będzie padać, żeby nie musiała zmoknąć. O, zobaczcie, już się prawie trzyma. Dołączymy jeszcze dwie dachówki. O, mamy piękny daszek. Czas zbudować również piętro. O, zobaczcie, jedna część gotowa. To samo zrobimy z drugą. O, dobra, trzyma się. No i koniecznie środek. Dołączymy jeszcze kolejne okienko. O, na piętrze, zobaczcie. Będzie mogła nawet wyjrzeć sobie z piętra, żeby sprawdzić, co tam słychać u jej sąsiadów. Będą także kolejne dachówki, tym razem odrobinę większe, tak aby całość razem do siebie pasowała. Dołączymy pozostałą część dachu. A teraz już zupełna końcówka naszego dachu. Wszystko się będzie ładnie trzymać. O! I zobaczcie, całość już jest gotowa. Masza uwielbia przebywać na świeżym powietrzu, dlatego przygotujemy dla niej również taką studzienkę. Zobaczcie.
I studzienka również będzie zadaszona. Wewnątrz domku brakuje nam jeszcze tylko łóżka dla Maszy, przecież musi mieć miejsce, w którym będzie spała, a także przydałby się stoliczek, w którym będzie mogła przyjąć swoich gości. Witajcie w moim nowym domku. Jaki jest on piękny, świeżo po remoncie. Chodźmy do środka. Schodki są dopasowane specjalnie do mojego wzrostu. Zaraz Wam otworzę drzwi. O, pięknie. I teraz możemy zobaczyć, co się kryje wewnątrz. Po jednej stronie mam przygotowane moje łóżko do spania. W każdej chwili mogę się położyć, jest bardzo wygodne. A tuż obok jest stoliczek, na którym mogę sobie usiąść i zjeść rano śniadanie. W środku jest dużo miejsca na moje ubrania. Zobaczcie, ile mam szuflad. Zobaczcie, jakie mam duże piętro, tyle miejsca. W każdej chwili mogę się przenieść na górę. Jaki mam piękny widok na moje podwórko. Ale co to? Słyszę chyba jakiś hałas. Coś się dzieje przy studni. Muszę iść to sprawdzić. Cześć, Masza! To ja, niespodzianka! Och, naprawdę? Wow, nie spodziewałam się Ciebie tutaj. Witaj w nowym domu. Dobrze, że nic Ci się nie stało. Trzeba naprawdę uważać. Studnia jest wyjątkowo głęboka. Dzisiaj mieliście wyjątkową okazję, aby przespacerować się po nowym domku Maszy. Sama Was do tego zaprosiła. A dodatkowo byliśmy również na podwórku, gdzie spotkaliśmy także niedźwiadka, czyli najlepszego przyjaciela Maszy. Jeśli film Wam się podoba, koniecznie dajcie mi o tym znać, zostawiając łapki w górę, a także pamiętajcie o subskrypcji kanału. Do zobaczenia!